Всім привіт! Зараз знаходжусь на парковці е, в місті Забже. І сьогодні у нас екскурсія в шахту Królowa Luiza. Е, хто підписаний на мій канал, ставте лайки, також підписуйтесь. Е, ну і дивіться відео, буде дуже багато цікавого. Я надіюсь, зможу вам зняти контент. Е, прошлі вихідні не вийшло, це зробити, була дуже погана погода. Не було можливості десь поїхати, щось вам цікаве зняти. Ну, сьогодні поїдемо, значить, на екскурсію десь в шахту, під землю. <laughs> Так що дивіться відео, буде цікаво.
Сьогодні я запрошую вас у захоплюючу подорож під землю до одного з найцікавіших туристичних об'єктів Сілезії – штольня Królowa Luiza в Забже. Це місце – справжній портал у минуле, де можна побачити, як працювали шахтарі понад сто років тому. Якщо вам цікава історія підземелля і незвичайні локації, залишайтесь зі мною.
Коротше, купили білети. Йдемо зараз, е, нас должен вести автобус. Ми вийшли, а шлагбаум не відкривається. <laughs> Коротше говоря, йдемо десь в обход. В общем, йдемо зараз в автобус і будемо їхати до самої шахти.
Приїхали до входу і зараз будемо спускатися вниз.
Słuchajcie, kredyt na zniżka.
Все, я в каскі. Зараз будемо спускатися десь на низ. Що?
Słuchajcie, to jest nasz kapitan Teraz będziemy po dwie osoby tu. Tak, tu.
No,
Słuchajcie, musimy to rozdzielić, bo żeby była równowaga. Następnąć płyń.
Ja sam też zostanę. Ja sam zostanę.
Wszyscy razem popłyniemy, nie? Przestań się bać.
Chodzi mi, że, chodzi mi, że nie parzyście teraz zostanie.
No. Jak jest was czternaście, to... Achim, podciągnij.
Давай.
Dobrze.
Teraz dwie osoby.
Tak, dwie. I potem na środek jedna. No to tu może być jedna. Nie? Troszeczkę poczekaj, bo się zgłosza, wiesz? Dobra, teraz stój na chwilę. Zadzwonimy.
Підземна частина штольня Królowa Luiza пропонує кілька маршрутів, але найвідоміший – підземна водна екскурсія, де ми пливемо човном старими шахтарськими коридорами. Це один із найдовших підземних водних маршрутів у Європі, довжина становить понад тисячу метрів.
Pod ziemią w tym momencie. I to było budowane tak, jak się buduje czasami metro w Warszawie. To znaczy wykopali rów, postawili obudowa i zasuli z wierchu zaś ziemią. Tak to się robi. Nosić w domach, chytać jakieś te robale i im przynosić, żeby miały co jeść. Tak. To jest właśnie ten największy, on się nazywa Erich. To jest mój kolega, on zawsze czeka, aż przyjdzie. Szczęść Boże, Erich. Przestrzegam tych, co mają. Trzeba, żeby woda spływała. I dlatego, słuchajcie, bo też zawsze mi się pytają, no ale przecież my nie płyniemy pod góra, nie? No ciężko by było płynąć pod góra, nie? Bo woda ma jeden poziom, woda wskazuje poziom, nie? A strop w tym wypadku nie jest dla nas najważniejszy.
Під час екскурсії ви побачите реальні старі шахтарські тунелі та техніку, інсталяції, що відтворюють умови праці шахтарів у дев'ятнадцятому та двадцятих століттях, справжні вугільні пласти, експозиції зі звуком і світлом. Шахта оживає прямо перед очима. Шахтарські вагони, інструменти, насоси, навіть коня, який працював під землею.
Sprawa. Skarbek, skarbniczku, to jo jest, utopek. Jeżeś sam pomożesz. Ponoć zasypało tu u ciebie jednego. Karlik mu podają. To jest brat od Zosie. Ja ją naprawdę kocham. Ale wiesz, jak to jest z utopcami. Kiej miesiączek na niebie zaświeci, to ją musza nazod do wody, co by się dziocha nie zlękła. Bo bez dzień to wyglądam jak richtig fajny synek, ale w nocy to je szpetny jak jako ropucha. I tela mi przyjdzie z tych zolitów. Dzisiaj Zosia obiecała mi, że jak uratuje Karlika, to ona to jakoś szczymie i się ze mną do tej wody przykludzi. Jo bych był taki szczęśliwy.
Wiysz, jo, jak wszyjske utopce, lubia woda. I żech je zawsze tam, kaj ôna je. W stawach, rzekach, bagnach. Lubia tyż czasym ludzi postraszyć i trocha głupot porobić. No, ale teroz tyż szukōm skarbnika. Skarbek! Kamracie, pōmōż, prosza!
Witej, utopek, kamracie, pōmoga ci, boroku. Znōm garbnika, dobry górnik. Uratuja go. Słuchejcie, te utopki, zwane kajnikaj wodnikami, to ône miały zielōne gymby, take jak żaba. Miały
Gwizdej! Słyszysz mie? Niy gwizdej! Dobrze ci radza. Czekej sie. Nic niy widza! Nic niy widza! Jeszcze rŏz gwizdniesz, a już światła wiyncyj niy ujrzysz. Dzisiej mŏsz szczynście. Ja, bo skarbnika nerwować niy śmiysz. A, boch sie niy przedstawił. Jŏ je Skarbnik, ale gŏdajōm mi tyż Skarbek. Dobry duch kopalni. Ale jak mie coś znerwuje, to wcale żech niy ma taki dobry. A znerwować to mie umie na przykład taki jedyn z drugim, co cygani. Abo co niy robi jak należy. Ja, abo jak brzidko gŏdajōm, abo gwiżdżōm, wtedy to umia dać takimu ślimokowi nauczka. Trudno rozumie.
Dobry górnik, ale troszkę leniwy i fest szpetnie chodził przy robocie. Toch mu zamienił wągiel w skała i skończyło się fedrowanie. Kilof stętnił, siły stracił, to i rozum do głowy wrócił. Przeprosił Każdy dzień witał słowami Szczęść Boże i poleciał do roboty.
Я думаю, вам видно цей контент, і це дуже класно, круто.
Takich batrów to ja lubię. I tacy mają się tu ze mną dobrze. Ale dejcie się pozór, bo on nie zawsze jest dobry, stary chop z siwą brodą. Jak tu kajś zejrzycie mysz, abo żaba, abo kota, to to też nie kaprycio. <laughs>
No.
Zajęło.
<laughs>
Шахта отримала назву на честь пруської королеви Луїзи, символу сили і сталості. Перші копальні в цьому районі з'явилися ще у вісімнадцятому столітті. Тут досі можна знайти вугільний пил навіть через понад сто років. Усі конструкції створені з максимальною історичною точністю, деякі елементи справжні з минулих століть. У деяких частинах підземель збереглись оригінальні дерев'яні підпори, яким понад сто п'ятдесят років.
Dwa. No ale wiadomo, to jest śliskie i mokre. Są dołożone takie pomosty i patrzcie, górnik se przełaził z pomostu na pomost, nie? Z biny na bina i na wierch. Takie nieszczęśliwe tłumaczenie z niemieckiego znaczyłoby to sztuka jazdy, dlatego się go nie tłumaczy i w języku technicznym, górniczym to funkcjonuje pod tą nazwą Fahrkunst. No i też tak mniej więcej to działa. Tylko patrzcie, te pomosty są duże, nie? Idzie wygodnie stać, są gelyndry, czyli poręcze, się je trzymał, a z boku jeszcze była siatka ochronna. Taki kosz zrobiony, nie? Wszystko pięknie, no ten napęd był dość awaryjny. W związku z czym to nie zrobiło kariery. Podobno na płytki.
Коротше, я думаю, нормальний контент буде. Давайте, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал.
Tak, ja miał szerszy. Słuchajcie, możecie przy okazji zobaczyć, jak wygląda ta sztolnia, że tak powiem, na surowo.
To już obciekło, takie resztki jakieś tam drobne, ale kiedyś, słuchajcie, jak ta woda się tu wdarła nagle, nie? A mogło to się dziać na tej zasadzie, że woda pomału se tak ciurcy, nie? Leci, kapie. Oni musieli słuchać, co się dzieje, bo jak się zrobiła kolumna wody, powiedzmy trzydzieści metrów, to ciśnienie mogło rozwalić nawet taką skała, nie? A tutaj uciekać, no to nie bardzo kaj, nie? Słuchajcie, no my na szczęście mamy ta szyba, nie? To nas powinno samo słodzić od tego, ale z wodą, słuchajcie, nic nie nauczy. To jest okropnie, jeżeli patrzcie, co się robi, to jest pewno, ale powinno to sam wytrzymać, nie? Ale uciekajcie, uciekajcie, uciekajcie! Za, zatrzymaj dalej. Już chodźcie, no co czekacie, aż was całkiem tam zaleje.
Я пердую. Короче, <laughs> водою залило нас.
I takie coś na, w pierwszej połowie wieku dziewiętnastego skonstruował niejaki inżynier Koenig. Król po naszemu, hełm drewniany, kaptur skórzany, mantel, płaszcz skórzany, spięty paskiem. Kaj ten szlauch idzie, tu idzie. Za bardzo warstwy zostały przerwane, ciągłość pokładu. Wiszące skrzydło, leżące tam będzie gdzieś niżej, a to w środku to jest szczelina uskokowa.
Chodźcie jeszcze bliżej. Chodźcie, co wy się tam chowiecie? Dopiero udarowo-powietrzna koniec dziewiętnastego wieku. A do tej pory, no co, ręcznie, nie? Też pyrlik, taki jak z tego od żelazka. Ino nie było żelazka, ino było dłuto, majzel. I teraz tak. I obracać, i kuć, i obracać, i kuć, słuchajcie. W twardym kamieniu półtora metra takiej dziury w ten sposób wiercił i osiem godzin. Bo on jeszcze musiał to, co tam skuł, to musiał wyciągnąć, wygracować, jak to się go dało, takim czymś gracką. Wyciągnął. Żeby to było czyste, nie? A po co otwór miał być czysty? No bo trzeba było założyć ładunek, czyli patrona. Słuchajcie, taka maszyna pojawiła się na koniec dziewiętnastego wieku, bo wtedy pojawiło się sprężone powietrze pod ziemią. Jak się tym wierciło, Tymek jest już stary górnik, umie plumpać luft, to teraz będzie wiertał. Chodź, Tymek. Chodź tutaj. Lewą dłoń połóż tu, lewą, lewą. A prawą pociś to do przodu. Może być trochę głośno. Chodź, chodź, nie bój się. No proszę bardzo, tak z tydzień ze mną pochodzisz i będzie zaś górnik. Wychodzimy. No to już wyłaźcie. Idźcie tam. Na drugie skrzyżowanie. A czasami ja dodawał, czasami jak to nie zdąży, tym ginie. Idźcie. Idźcie przed siebie, ino przed siebie, cały czas. Przed siebie. No bo teraz coś by trzeba powiedzieć o tym transporcie, nie?
Tak wyglądały te łodzie do transportu węgla. Trochę większe niż to, co my płyniemy. No ale ten węgiel skądś tu musiał być przywieziony, nie? Na przykład stamtąd. Tu, to co widzicie z boku, to jest pokład Reden, później pięćset dziewięć. Wilhelm Friedrich von Reden, bardzo ważna postać, człowiek do specjalnych zadań, naczelny dyrektor całego górnictwa na Górnym Śląsku, wysłany tutaj przez króla pruskiego. I patrzcie. I kto to tam ciągnie ten węgiel? Emilka, kto to jest? Popatrz. Emilka, kto to jest, to ciągnie węgiel? Popatrz, no. No jak prr, to kto? No koń, jasne, że koń. Słuchajcie, i te konie przyciągały takie placioki, platformy. Tutaj, tak, tak, wyprostuję rękę, bo tu rzeczywiście, tu rzeczywiście jest woda, nie? Jak koleżanka ma na imię? Martyna, ślicznie. Martyna, nic prostszego ino kręcić. Nie trzeba nic więcej. Tak trochę z życiem jej. Kręcimy, kręcimy. Nie za szybko, ruchaj ciągniemy. A jak to my opuszczali? No też prosto. Proszę bardzo. Ciągniemy za ten sznurek. Uwaga na ta kurwa. I przytrzymać. Trzeba pociągnąć i trzymać. O. Trzymać, trzymać, trzymać. Nie ruszać. Samo się dzieje, nie? No i świetnie, i starczy. No. Rąbacze rąbią węgiel. Ten z tą drewnianą tabliczką to jest sztajger sztyga. I takie dwie lampki olejowe tutaj do tego. O. Oni już mają w miarę porządne buty, ale zobaczcie, oni nie mają żadnego ubrania roboczego, nie? Arbajcioka tak zwanego.
Tak, tu jest też przygotowany następny chodnik i tu też dalsza część tego filara z tej strony widzicie, nie? Jak zobaczycie. No właśnie, słuchajcie, ten w-, włom, wrąb, zwany westfalskim, robili na przykład takimi dziwnymi kilofami, które wyglądały jak kosy. W ten sposób, nie? Żeby tam daleko sięgać. Jak to godali ci górnicy, nie fedrowali ani nie kopali, tylko szramali ten węgiel. W ten sposób powiem wam, że sprawa nie była za łatwa. To jest pierwsza rzecz. Węgiel jest różny. Jaki to jest ptaszek, powiedz mi? Jak myślisz? No popatrz, tylko nie bój się, zobacz, ptaszek tu sobie jest w klatce. Taki żółty, jak on się może nazywać? Kanarek, tak?
Sztolnia Królowa Luiza – це не просто музей, а справжня пригода в серці Сілезії. Це місце вражає масштабами, атмосферою та глибоким зв'язком з історією регіону. Якщо ви будете поблизу Забже, обов'язково завітайте сюди. Сподіваюсь, вам сподобалась ця мандрівка вглиб шахтарського минулого. Підписуйтесь, ставте лайк і не забувайте подорожувати з розумом.